Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. No, były dungeony sprzętowe. Tak, byliśmy w grobowcach Grave of Curse, Grave of Rot i Grave of Venom. Czas teraz właśnie na te dungeony runowe. No i jesteśmy, jak widać, właśnie na tym pradawnym polu bitwy, również na poziomie dziewiątym, gdzie dokonfigurowałem sobie drużynę, aby właśnie i dokończyć misję, i tutaj no po troszku sobie zmienić te runy na nieco lepsze, bo jednak troszkę ich brakuje, choć tam z głównym farmieniem będę jeszcze czekał właśnie do tych podwojonych dropów właśnie na sprzęt. Więc padł nasz przeciwnik na tym właśnie starożytnym placu boju. No i zaraz sobie zobaczymy, cóż ja tu musiałem dokonfigurować, aby właśnie jego pokonać. Więc przede wszystkim miałem tutaj misję czterdzieści walk właśnie albo na Heretical Ruins, albo na Ancient Battlefield. No to sobie to oczywiście zgarniemy. No i zobaczmy, jak tu wyglądają te line-upy. Nieoceniona pomoc zawsze można sobie zerknąć. No i tu jest Finja się bardzo często powtarza jako to leczenie. Często obok jest właśnie Synarel, który też leczy całkiem porządnie. No i zaraz powiem Wam, jak ja zmieniłem otóż moją drużynę. No to zobaczmy sobie, jak ona jest tu zbudowana. Tu jeszcze powiem, że nie ma żadnej konfiguracji, jeżeli chodzi o skille. Tu jest takie szybkie wyświetlenie sprzętu. Możecie sobie zatrzymać, ale zaraz sobie to po kolei jeszcze omówimy. Ano, wyleciał Chrysos z drużyny. Tutaj pewnie widzicie, mam już pięciogwiazdkowe Affinity odblokowane, choć tutaj nieaktywne. Ano dlatego, że, że po prostu tu jeszcze nic nie ma na tym pięciogwiazdkowym, więc ono jest tylko odblokowane, więc tym się też nie należy przejmować. Więc wzorem też sezonów ubiegłych boss wrzuca oszołomienie na ostatniej z naszych postaci, czyli w tym przypadku na Synarela, który resistance ma takie jak widać dwieście sześćdziesiąt. Nie jest to aż tak dużo, mógłbym mieć lepiej, ale właśnie tu przychodzi z pomocą nasza nieoceniona Ardref. Jestem pod Ciągle tutaj niezmiennym wrażeniem tego czempiona jest naprawdę fantastyczna i ona tutaj właśnie daje nam to, no powiedzmy, błogosławieństwo, które również rzeczywiście daje nam dziesięć sekund trzeba tylko wytrzymać i potem nam daje również dodatkowe resistance. Więc to już powoduje, że Synarel może sobie spokojnie działać i tą bitwę przetrwać, więc lepiej znacznie mi się na przykład Ardreth spra- sprawdzała, mimo że Chrysos ma shieldy, Chrysos ma atak penalty, ale z tą swoją właściwością Ardreth tutaj wygrywa akurat w tej drużynie. Tutaj oczywiście poniekąd jeszcze jest taka pochodna z jednego z moich odcin- ostatnich odcinków, gdzie omawiałem sprzęt na bohaterach, a mianowicie no, on mimo wszystko atakuje dosyć mocno, więc nawet moi napastnicy trochę tego H P i defensu na sobie powinni mieć. Więc jak tu widzicie, może nie mam jeszcze dużego wyboru runów, ale właśnie Sacredia ma taki negatywny run, który nie wzmacnia jej ataku, a wzmacnia właśnie przeżywalność. Radzi sobie w miarę tutaj, mimo dosyć małego defensu Whisk, ale on tutaj często jest ukryty i jakoś przeżywa mi, ale samą Sacredię musiałem wzmocnić, bo w, w ciągu walki padała. Więc sama Ardreth ma na razie takie statystyki i set ten, o którym już Wam też kilka razy mówiłem, Oasis set na sobie. On tutaj bardziej by się przydał właściwie ten set, który powoduje, że ona zmniejsza damage na pozostałych członkach drużyny, a nie na samej sobie. No ale tego setu nie mam skompletowanego, więc jego nie używam. No i jest M V P wielu drużyn, czyli Astaion, zwiększająca atak na pozostałych tutaj jednostkach i też lecząca ich, też daje, wrzucająca defense penalty właśnie na, na samym bossie. Więc jak widzieliście, już po tych dodatkowych konfiguracjach drużyna nie miała problemu, żeby właśnie pokonać tutaj przeciwnika na dziewiątym poziomie. Używam trzydziestoprocentowej defense aury, a nie czterdziestopięcioprocentowej aury ataku.
No, jest tak bezpieczniej i tym samym oni właśnie tutaj wygrywają. Zapewne jeżeli będę mógł tutaj już zdobyć te dodatkowe bonusy związane z pięcioelementowym Affinity, to może sobie spróbuję tutaj coś pozmieniać, ale na tą chwilę ten najwyższy poziom bez problemu farmią. Mogę tylko ewentualnie jeszcze skrócić czas tej walki. Więc to było w czwartym sezonie Ancient Battlefield, najwyższy poziom, no i moja drużyna jako taka propozycja. Dzięki za uwagę, zostawcie łapkę jak możecie i do następnego razu. Cześć!